Panie prezydencie, panie prezydencie, my tu jesteśmy z Mariuszem, także niech pan zdecydowanie prosto strzela.
Widzę, że wszyscy cieszą. No ja nie wiem, czy wam prowadzący...
Nie ma, nie ma gdzie.
Ja wie, nie wiem, czy prowadzący strzelanie wam pozwoli.
Honorowy, znaczy do tarczy królewskiej Zbyszka Barto.
A Mariusz uciekł.
Andrzejku, to tu Krzychu ładuje, to ty tam, dobra?
Ja tutaj prowadzę strzelanie.
Bo,
A, bo my myślę, że my...
Podaję broń i tak dalej, wiesz?
No ty zalepiasz.
bo prezydent jest z prawicy i on bardziej na prawo strzela.
Przepraszam bardzo.
Ale jest!
No to mówiłem, Zbyszek Barto.
Proszę.
Nigdy nie krył swoich prawicowych poglądów.
Hetman!
No ale to, to, niech ci goście stamtąd odejdą, przecież oni jacyś
Można strzelać już?
Moment.
nie było.
No,
Bo tutaj musi być.
Panowie, za linię tu.
Prosimy za, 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 my, my się odsuniemy tutaj do zdjęcia.
Nie wiem.
Dobra, to jeszcze, jeszcze zrobię, jak pan tutaj
Do zdjęcia.
No.
instruuje, jak się złoży, to...
To ja później jeszcze... E...
Chwila dla fotoreporterów będzie.
Tak jest, tam będziemy się bawić, a potem...
Bezpieczeństwo nie ma ceny.
Tak.
Gotów? Czekaj, ty Zbyszek. Ale broń. Zbyszek, broń odłóż i dla komendy. Stanowisko pierwsze gotów?
Gotów!
Drugie.
Gotów!
Można strzelać!
Jest już naciągnięty przyspiesznik, pie...
Z jednej, z dwóch.
obojętnie jak, jak komu wygodnie. Ten spust jest bardzo delikatny. Tak, bardzo delikatny.
Można oburącz. Panie prezydencie, można oburącz.
Można oburącz nawet.
Poszło. No jest, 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 jedynka albo dwójka. Przerwij ogień.
Poszło.
Można podejść do tarczy.
Te armaty to...
A to nie, to prawie nie ma odrzutu.
Nie, nie, no to ciężkie cholerstwo.
Który tam będziesz miał numer?
To waży kilo czterdzieści.
Ciężkie i ten czarny proch jest taki łagodny, no.
I tu przede wszystkim nie ma części ruchomych latającego zamka.
To też.
Na, na, na tarczy.
No może pan tu... A nie, tam podchodzi do prowadzący.
Ma, tak? Czyli pan prezydent jest numer...
Tak.
Jeden.
Działonowy nie pozwoli się dalej przemieścić.
Panie prezydencie, można podejść do tarczy, zobaczyć efekt i zrobić zdjęcie. Tak? Pięknie.
Momencik, mi ten numerek.
Momencik, momencik.
Byśmy tu jakiś falsyfikat przykleili.
Nie mówię, że siódemkę strzeli, siódemkę wpis. <laughs> To chodzi o to, że jest numer jeden.
Numer jeden. Super.
Numer jeden, dobra. Numer jeden, numer jeden.